Stowarzyszenie Aquila zaprasza na film. Historia Ślęży i jej osadnictwa. Przełom VII i VIII wieku. Dla Śląska przełom VII i VIII wieku to czas stabilizacji osadnictwa słowiańskiego. Słowianie zajmują się rolnictwem, a dzięki zastosowaniu koła garncarskiego udoskonalają ceramikę. W Chałkowie pod Ślężą z miejscowego kamienia wytwarzane są prażnice oraz żarna, dzięki którym można skutecznie suszyć i mielić ziarna zbóż. Pod wpływem wzorców z Czech i terenów naddunajskich budowane są domy kwadratowe i prostokątne. Pojawiają się grodziska z kamiennymi elementami na wałach. Poprzez kontakty z plemionami bałtyjskimi oraz z państwem Merowingów w uzbrojeniu Słowian zaczynają się pojawiać m.in. ostrogi z haczykami wygiętymi na zewnątrz. W drugiej połowie VIII wieku na skutek wpływów merowińskiego i naddunajskiego wyodrębnia się tzw. kultura Tornow-Klenica, czego obrazem są kurhany czy też domy wznoszone na planie prostokąta lub litery L. W tym czasie prowadzone są także kontakty handlowe z Pomorzem. Po rozbiciu Awarów przez Karola Wielkiego wśród Słowian widoczne są też wpływy karolińskie. Pomimo tego na Śląsku wciąż nie istnieją większe skupiska ludności i brak jest scentralizowanej władzy. Czasy wpływów karolińskich. Początek IX wieku to czasy silnych wpływów karolińskich, co wiąże się z rozwojem relacji handlowych oraz rozbudową uzbrojenia. Słowianie korzystają m.in. z ostróg oczkowych, które są bardzo przydatne w walce. Frankowie w tym czasie kierują swoją uwagę w stronę państwa wielkomorawskiego, co zapewnia Słowianom na Śląsku kilkadziesiąt lat spokoju i pozwala m.in. zwiększyć liczbę grodów. Na Śląsku pojawia się wtedy coś w rodzaju żelaznego pieniądza w postaci misek. Z biegiem lat Śląsk powoli się integruje. Powstaje m.in. Przesieka Śląska i Wały Śląskie, mające zabezpieczać Śląsk od strony Łużyc. W pierwszej połowie IX wieku funkcjonują już organizacje plemienne, a być może nawet ponadplemienne. Śląsk jest obwiedziony grodami obronnymi, co zapewnia mieszkańcom większe bezpieczeństwo. Połowa IX wieku. Około roku 845 powstaje tzw. Geograf bawarski, w którym wymienione są nazwy plemion śląskich oraz ich grody.
Dzięki tym zapiskom dowiadujemy się o występowaniu plemion m.in. Ślężan, Dziadoszan, Głupich Głów, Gołężyczan i Opolan, a także Trzebowian i Bobrzan. Ślężanie posiadają swój system grodowy, który oparty jest na rozmieszczeniu grodów obronnych na obrzeżach obszaru zajmowanego przez plemię. Śląsk w państwie wielkomorawskim. W drugiej połowie IX wieku tereny Śląska zajęte zostają przez państwo wielkomorawskie, któremu przewodził Świętopełk. Wiąże się to z pojawieniem się pierwszych widocznych wpływów kultury chrześcijańskiej i podejmowaniem działań chrystianizacyjnych. Po podbiciu państwa wielkomorawskiego przez Węgrów, Madziarów, Śląsk ponownie staje się niezależny od wpływów politycznych dużych państw. X wiek. Chociaż historycy nie są co do tego w pełni zgodni, przez znaczną część X wieku Śląsk najprawdopodobniej znajduje się pod wpływem południowych sąsiadów, czyli Czechów. Na poparcie tej tezy przemawia nawet jedna z legend, wedle której Wrocław przyjmuje swą nazwę od imienia czeskiego księcia Wratysława. Na Śląsku istnieje organizacja kościelna przynależna najprawdopodobniej do biskupstwa miśnieńskiego. Mimo że oficjalnie Śląsk jest już schrystianizowany, to jednak większość ludności nadal wyznaje dawnych bogów, a miejsca takie jak Ślęża pozostają miejscami kultu. Pogańskiego charakteru Ślęży nie zmienia nawet ufundowanie przez Piotra Włostowica klasztoru Augustianów. Według XII-wiecznych dokumentów kościół i klasztor zbudowano na samym szczycie góry. Piastowie na Śląsku. W roku 990 książę Polan i pierwszy władca Polski Mieszko I z pomocą wojsk cesarskich odbiera tereny Śląska swojemu szwagrowi Bolesławowi, władcy Czech. Mieszko swoim zwyczajem wznosi na Śląsku system książęcych grodów. Panowanie Bolesława Chrobrego. W czasie panowania pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego, zwanego Wielkim, Śląsk staje się terenem działań wojennych. Syn Mieszka prowadzi zacięte boje z cesarstwem niemieckim. W czasie trzeciej wojny w roku 1017 wojsko cesarskie wkracza na Śląsk i wspólnie z Czechami oblega gród w Niemczy. Według kronikarza Tietmara obrońcy w trakcie oblężenia wykazywali się ogromnym bohaterstwem i godną podziwu wytrwałością.
Dzięki bohaterskiej obronie grodu Bolesławowi Chrobremu udaje się zebrać wojsko i zaatakować należące do cesarza Łużyce. Wskutek działań Bolesława cesarz wraz z armią zostaje zmuszony do wycofania się ze Śląska. Zwycięska wojna z cesarzem doprowadziła w 1018 roku do zawarcia pokoju w Budziszynie i umocnienia władzy Bolesława Chrobrego, także nad terenami zamieszkałymi przez Ślężan. Od początków państwowości w środkowej Europie Śląskiem wraz ze Ślężą interesują się liczni monarchowie. Sama Ślęża, pomimo swoich niewielkich rozmiarów, w przedziwny wręcz sposób przyciąga uwagę i stanowi ośrodek nie do końca poznanych obrzędów i religii. Ślęża do dziś pozostaje zagadką i fascynującym miejscem, w którym każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie.